Hejka, witajcie na moim kanale i dzisiaj mam dla was taki filmik pierwszy, powiem wam, o co chodzi. Może by byście mnie znali z kanału Amelutka, ponieważ tam nagrywałam, ale niestety zmieniłam telefon, hasła nie pamiętam do konta, no i muszę zaczynać od początku, także zostawcie kciuki w górę, subskrypcję. Na razie nie będzie miniaturek, ponieważ e, numery mam w użyciu i na razie muszę trochę pokombinować. Więc na razie miniaturek nie będzie, a dzisiaj pokażę Wam, co dostałam na urodziny, czyli moje prezenty. Telefon zmieniłam, e, ponieważ iPhone, którego miałam przed tere, teraźniejszym telefonem, mnie już denerwował. A jaki to jest telefon, pokażę Wam na końcu, ponieważ to był również prezent urodzinowy. Zaczniemy od prezentu, który oprócz telefonu jest najlepszy. I są to promarkery Touch, ale to nie są te chińskie, ponieważ no to mimo, że pisze to Touch, to nie są to Touch pięć ani Touch Cool, to są Touch Bull i różnią się one tym, że można wlewać tam e, spirytus lub tusz do, lub e, po prostu smar do paznokci, e, jak nam wyschnie mazak, i ma przepiękne kolory. Ma, to jest aż sześćdziesiąt. Jedynym minusem tych promarkerów jest to, że zmywają się numerki z nakrętek oraz jeden przyszedł mi uszkodzony. W ogóle numerki się zmyły. Tu jest pęknięcie. No i niestety tego się nie da po prostu otworzyć i nim pisać, bo się nie da tym zak- tego zakręcić. No drugą stronę się da, ale to się nie da. Więc taki, taka lipa, że mi przyszedł połamany, ale ogólnie reszta jest fajno, fajowy, ma kolory. Yy, na przykład taki ładny Blue Sky. Mm, niekoniecznie to widać. To nie wiem. Dobra, takie kolory. Potem pokażę Wam oczywiście przebitki. Następną rzeczą jest szkicownik. Tak się prezentuje. Jest to angielski szkicownik i niestety już nie mam tej karteczki na nim, ale tu Wam y, wstawię y, w opisie, y, gdy mi się uda, linka, ale nie wiem, czy mi się uda. Y, te promarkery również były z Allegro. Taki oto szkicownik. Gramatura tego papieru wynosi sto pięćdziesiąt gram, no i mam tutaj na razie trzy obrazki. Jest on czarny na spirali oraz ma pięćdziesiąt kartek. Wam mogę pokazać rysunki. Widzicie, tu można go wyrywać, kartki.
To wszystko jest zrobione promarkerami. No więc tak. Okej, <laughs> na razie jeszcze się uczę na tym telefonie obsługiwać, mam go dopiero od wczoraj. Następną rzeczą jest biały żelopis, czyli wszystko do rysunku na razie. Biały żelopis. I ostatnią rzeczą jest telefon Samsung Galaxy A pięćdziesiąt, czyli najnowszy model. Najnowszy to jest A siedemdziesiąt, ale A siedemdziesiąt różni się tylko tym, że po prostu jest większy. E, zaraz wam go pokażę, nie wiem jak, bo jakby nim nagrywam. I dostałam również etui e, na niego. Telefon jest niebieski. Fajne opcje aparatu takiego oddalenia na przykład. E, jakość jest taka nagrywania taka se. I, i tutaj jest takie etui z takim brokatem przelewającym się. I to już tyle w tym odcinku. Pa!